Karta wyroczni dla Ciebie z zaczarowanej mapy. Twoja karta to zachęta. Zostałeś naprowadzony na właściwy kierunek. Ta karta łagodnie zachęca Cię, abyś wykorzystał swoją moc i sięgnął po marzenia swojego życia. Nowe rzeczy czekają na odkrycia, a opiekuńczy wszechświat popycha Cię delikatnie we właściwym kierunku. Otrzymasz pomoc, jakiej potrzebujesz i nie będziesz sam w trakcie swojej wyprawy. Każdy Twój krok jest teraz wspierany przez mądrość wszechświata. Jesteś na właściwej drodze. Idź dalej. Uważaj jednak. Może nie słuchałeś swojej intuicji i przez to wpakowałeś się w tarapaty. Jeżeli tak jest, wpadłeś w pułapkę fałszywej odwagi i jedynie pokora może cię z tego uwolnić. Jednak świat nie skończy się, nawet gdy pomylisz kroki. Nadmierna samodzielność i brak wystarczającej wiedzy doprowadziły cię do tej sytuacji. Nie zniechęcaj się jednak, wszystko jest dobrze. Zawsze możesz zacząć od nowa i wkroczyć na inną ścieżkę, a na niej odkrywać nowe terytoria, gdzie kwitnie miłość. Pamiętaj, żeby polegać na twojej wyższej mocy. Nie zawsze możesz dostać to, czego chcesz, lecz to, czego potrzebujesz. Czasami to, co lepsze, czeka na ciebie tuż za rogiem. Wszystkiego dobrego, kochani, i do usłyszenia. Niech wam się darzy i jak najlepiej w waszym życiu.